Volvo, Saab czy Motorola to zaledwie trzy ze znanych marek, które w ostatnich latach trafiły do chińskich firm. Będzie ich więcej. Na liście pięciuset największych firm świata magazynu Fortune jest już dziewięćdziesiąt pięć przedsiębiorstw z Chin i co roku dochodzą nowe. Dla porównania z Ameryki ubywa, jest ich sto dwadzieścia osiem. Kwestią czasu jest, kiedy chińskie marki znajdą się wśród najcenniejszych na świecie. W odróżnieniu od Japończyków w latach osiemdziesiątych i Koreańczyków dekadę później, ich wschodni sąsiedzi nie oferują światu własnych marek, jak Toyota, Honda czy Suzuki. To podejście nazywane jest podejściem żółwia, który może porusza się powoli, ale jest silny i wytrwały. Chińczykom takie podejście nie wyszło. Zachodni konsumenci wciąż kojarzą ich produkty z niską ceną i niską jakością. Rzadko kiedy zaś są uważane za zaawansowane, innowacyjne czy pożądane. Chińczycy postanowili więc pójść drogą na skróty, drogą zająca. Zaczęli przejmować istniejące firmy i marki, często pogrążone w kłopotach. Mogą sobie na to pozwolić. Przez ostatnie lata gospodarka państwa środka rosła w tempie około dziesięć procent rocznie. Co więcej, przedsiębiorcy z Chin mają mnóstwo gotówki. Zarobili ją na nadwyżce handlowej. W dwa tysiące dziewiątym roku pogrążony w kryzysie Ford zdecydował o sprzedaniu marki Volvo. Kupił ją zaledwie dziesięć lat wcześniej, płacąc sześć i pół miliarda dolarów. Teraz stracił na sprzedaży osiemdziesiąt procent tej kwoty, ale na początku kryzysu gospodarczego perspektywy dla branży motoryzacyjnej były fatalne. Nie mógł więc wybrzydzać. Wcześniej Ford pozbył się także luksusowej marki Jaguar oraz Land Rover. Ich nabywcą został indyjski koncern Tata Motors. Kupcem Volvo został chiński koncern Geely, znany z produkcji słynnych londyńskich taksówek. Do tej pory Volvo zaprezentowało jedno auto przygotowane wraz z chińskim właścicielem. To odświeżony model X C dziewięćdziesiąt, S U V, który ma rywalizować z B M W X pięć i Audi Q siedem, zwłaszcza w Stanach i w Chinach. Będzie tam sprzedawany w specjalnej czteromiejscowej wersji jako limuzyna dla biznesmenów. Opcje wyposażenia zawierają pojemnik na cygara i chłodziarkę do szampana. Między innymi dzięki temu modelowi Volvo chce podwoić do dwa tysiące dwudziestego roku sprzedaż do ośmiuset tysięcy aut. Inną samochodową marką przejętą przez chińską firmę jest Saab. Ta szwedzka marka od lat przynosiła straty. Jej właściciel, General Motors, sam ogłosił bankructwo. Saaba przejęła holenderska niewielka spółka Spyker, produkująca niszowe sportowe auta. Po roku holenderskiemu inwestorowi zabrakło jednak pieniędzy na rachunki i firma zawiesiła produkcję. Spyker bezskutecznie próbował sprzedać Saaba inwestorom z Chin. Szwedzka firma korzystała z najnowocześniejszych technologii G M i amerykański koncern nie chciał do tych tajników dopuścić konkurencji z Chin. Nabywcą majątku i marki została zarejestrowana w Hongkongu spółka National Electric Vehicle Sweden, kontrolowana przez chińsko-szwedzkiego przedsiębiorcę. Przed rokiem wznowiono produkcję modelu dziewięć trzy, jednak już bez słynnego logo z gryfem. Nowy właściciel marki nie otrzymał do niego praw.
Chińczycy rozpychają się także w segmencie nowych technologii. W dwa tysiące piątym roku Lenovo za ponad miliard dolarów w gotówce i akcjach odkupiło od I B M-a dział pecetów wraz z marką ThinkPad. Pozwoliło to chińskiej firmie stać się największym producentem komputerów na świecie. Niedawno Lenovo kupiło od I B M dział serwerów. Lenovo kupiło także od Google'a dział telefonów komórkowych Motorola. Wyszukiwarka zapłaciła za niego dwa lata wcześniej ponad dwanaście miliardów dolarów, a sprzedała za niecałe trzy. Google zatrzymało jednak prawa do patentów. Przejęcie Motorola pozwoli Lenovo zostać największym producentem urządzeń mobilnych na świecie. Już teraz wytwarza piętnaście milionów smartfonów na kwartał. W zeszłym roku Shuanghui International przejął amerykańskiego właściciela działającej w Polsce spółki Animex. Jest ona jednym z największych producentów żywności w Polsce. Swoje wyroby sprzedaje między innymi pod markami Krakus oraz Morliny.